Trwa w najlepsze lenistwo i gnuśność zwana kryzysem. Stada bezrobotnych przejadają zasiłki zamiast je wypracowywać, choćby przy wykończeniu tej wspaniałej arterii zwanej trasą Armii Krajowej. W sąsiedztwie tej niedokończonej autostrady, jak na końcu świata, jest miejsce, gdzie na przekór wszystkiemu działa społeczna szkoła. Dzieci uczące się w tej szkole wożone są na różne ciekawe zajęcia i wycieczki takim właśnie autobusem. Jako się rzekło, na końcu tej autostrady stoi budynek, w której nie tylko mieści się szkoła podstawowa, społeczna szkoła podstawowa numer jedenaście, ale piętro niżej jest również społeczne gimnazjum. Dziś interesuje